Aleksandr Bushkou, gratulacje za 3 punkty.
Dziękuję. Dziękuję.
Ciężko było, bardzo ciężko.
Powiem tak, do pewnego momentu naprawdę graliśmy z dużym spokojem, z dużym jakby dystansem do przeciwnika. Początek był trochę słabszy w naszym wykonaniu, ale później jak już weszliśmy na taki dobry, dobry rytm, to już cały czas utrzymywaliśmy tą przewagę tam 3-4 bramek. No i później chyba za bardzo jakby się rozluźniliśmy i się uspokoiliśmy i parę, mogę to powiedzieć wprost, parę dziwnych decyzji sędziowskich i wracamy do meczu, gdzie już spokojnie prowadziliśmy, mówię tam cztery, mieliśmy szansę.
Było 5 bramkami chyba.
Tak, mieliśmy parę szans wyjść na 5 bramek, nie wyszliśmy, no i przeciwnik, mówię, za pomocą tych dwóch panów wrócił do gry i dzięki naszemu bramkarzowi, który w końcówce naprawdę takie trzy sytuacje sam na sam czyste wybronił, to zdołaliśmy ten mecz wygrać.
No właśnie, chciałem podkreślić bardzo dobrą grę Patryka Małockiego. Kolejny mecz już, kiedy zostaje MVP, no i kluczowe jego interwencje w właściwie ostatnich minutach, które okazały się decydujące dla losów tego meczu. Wygranego, na szczęście dla Unii.
No, potwierdzam, co mam dodać. Naprawdę Patryk teraz jest w dobrej formie, broni nam, a my też próbujemy mu tam pomagać, żeby te rzuty z drugiej linii gdzieś nie były takie łatwe, gdzieś próbujemy grać blokiem, gdzieś próbujemy też przeciwnika zmusić czasami do niewygodnych rzutów. Także no, każdy robi z nas to, co może i dzięki Patrykowi, że nam pomaga w tych momentach najtrudniejszych, powiedzmy, gdzie tam broni sam na sam takie sytuacje, gdzie no już nie jesteśmy